5 października rozpoczęła się długo oczekiwana przez mieszkańców Kościerzyny rewitalizacja okolic Jeziora Gałęźnego. Ciężki sprzęt wyburzył stary i niefunkcjonalny budynek po byłych szatniach. To pierwszy etap inwestycji realizowanej zgodnie z oczekiwaniem mieszkańców, a zgłoszonym w ramach tzw. budżetu obywatelskiego.
Rozpoczynamy, burzymy budynek, wycięliśmy, jak już widać, część niepotrzebnej zieleni, która była. Być może za chwilę zaczniemy wyburzać i teren z tyłu po dawnej scenie. Bardzo cieszyłbym się, jakby udałoby się po wyburzeniu, po uporządkowaniu terenu w tym roku jeszcze zbudować tutaj parking, zbudować system monitoringu, który zabezpieczyłby też plac zabaw, który już jest zbudowany. Natomiast cieszę się z tego, że wykupiliśmy już teren pod poszerzenie drogi, pod uporządkowanie parkingu i są to bardzo ważne sprawy, bo potrzebne mieszkańcom Kościerzyny.
Jak dodaje burmistrz miasta, ostateczna koncepcja zagospodarowania tego miejsca jest jeszcze dyskutowana, ale najważniejsze, że zrobiono pierwszy krok.
Na pewno inwestycje będziemy kontynuować i co roku przeznaczać jakieś środki po to, aby ten teren rzeczywiście był coraz piękniejszy i służył mieszkańcom Kościerzyny.
Burmistrz Majewski dodaje, że to, jak będzie wyglądał ostatecznie teren po rewitalizacji, będzie wynikiem ciekawych pomysłów, które włodarzom przekażą sami mieszkańcy.